Jest?
Odświeżam.
No jest, jest.
Ściszony mam tutaj. Dobra, ściszony mam. O, ścisz. Jezu, ta spadło mi.
Kamerka morda.
Wiem, czekaj.
A ubrałeś się przecież?
No.
To nie przeszkadza.
Ubrałeś się.
Dobra, chwilę, żeby mi tylko grę przerzuciło. Dobra, mi jakoś już chyba powoli się... Dobra, powinno być git. Jak to wygląda na streamie?
O, Jan Wróblewski.
Nie jest źle.
A czego on się podszyła pod Janka?
Anioł Jan W.
<laughs> Pamiętam.
A może ja cię wyciszę.
O, siema. Dobra, go kamerkę.
No.
Psycha siedzi.
Sina, kamerka.
Siema. Witam wszystkich, hello.
Na powrót tancerza.
O, widać już na streamie moją kamerkę. Kozak.
A bo ja nie mam na żywo.
Kozak. Ale kozak, ty, bez kitu. Dobra. Gram rundkę.
Ej, no to ja mogę tego moderatora?
Czekaj, sobie jeszcze Arka zmutuję.
No nie.
Ej, Szynel, weź, bo ja mogę
We.
Co?
Ja patrzone.
grać z tobą.
To, o, no to dawaj, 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 wbijaj.
Szybko mi się ładuje.
Luźno, luźno. Siema, Pawelo. Siema. Dzień dobry. Pierwszy live z kamerką, takie dymy, ja nie mogę. Ej, weźcie do Mortela, zaspamcie.
Szynel.
Co?
Słyszysz mnie?
Słyszę, jeszcze ci nie zmutowałem.
Martel Tabacik.
Super. O, kłak, Eluwina kłak, żółwik. Bring. To, że jest kamerka, to jakby sprawia dużo, dużo, dużo frajdy.
K. K. Weź, Szkocie, ja cię zapraszam, żeby ci ten, utrudnić rozgrywkę.
Ty masz tyle przegranych.
Spoko.
Ej, w sumie zapisu tego streama nie będzie.
O, raz
Ej, jak zapisu tego streama nie będzie, to mogę puścić jakąś muzykę, jak chcecie w sumie. Napiszcie, czy chcecie, czy nie, to jakąś, jak chcecie, to jakąś puszczę.
To może pójść chodź, chodź.
nie chcemy, Szynel, Boże.
Dobra, dawaj, double kwet. Ja do siebie wbiję. I odpal tą nierankingową.
Ej, ale ty się ty prawie wszystkie gry przegrałeś.
O właśnie, troszeczkę.
Znaczy, no, moja kariera teraz nie wygląda za bardzo dobrze. A to już tam.
Znaleziono grę.
<laughs>
Chwilę, ja nie grałam miesiąc.
No, nie wiem, SZINEL, nie wiem.
Ja miesiąc nie grałam.
Tak za bardzo to beznadziejnie wygląda. Mi się wydaje.
Fast Phoenix, dziękuję. Ja sobie jeszcze fast mutnę tego pana Klompiego. Dobra.
Też sobie
I będzie git.
Okej, jest to. Tylko żeby mi nie wywaliło tego.
Usiądźcie sobie, a ja się wszystkim zajmę.
Chyba nie.
Ja w ogóle ubrałem jakąś taką koszulkę, wiesz, z sensem.
O to ci znajomi tylko obserwują tam?
Nie wiem, znaczy teraz to mało. Jest 5 osób na streamie, ale nikt nie pisze na czacie, chyba że mi się znowu czat zlagował. Oby nie.
Nie.
Nie, dobra, po prostu nikt nic nie napisał.
A ty masz na drugim oknie, czy tylko...
Nie, ja mam tablet obok postawiony. Z telefonu mam kamerkę, z tabletu mam czat, a z komputera mam grę.
A,
Przepiękne. No.